Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. I dzisiaj em, nadal pogadamy sobie o em, Koralowym Kasztelu, ponieważ, jak już mówiłem w poprzednim odcinku, że on ma być no po prostu zniszczony przez wielki statek kosmitów. Em, dlatego też mam nową wiadomość i jest też możliwe, że em, mówiłem, że tu będzie baza U R albo baza kosmitów, ale możliwe też, że tutaj będzie jakby taka inna grawitacja, która no, pozwoli tak jakby wyżej skakać i dokładnie nie wiem, która z tych wersji jest prawdziwa. Em, ale dowiedziałem się też, że właśnie może być tutaj taka jakby inna grawitacja, gdzie się wyżej skacze, ale nie wiem jeszcze, co ma, ma tu być. Mm, dlatego właśnie jeszcze oprócz tego chciałbym wam jeszcze powiedzieć, że ym, nadal nasz siewca, no i tak jakby daje nam zadania. Ym, zbierz poradnik przetrwania katastrofy dla pre, dla P, pre, P, persów, nie wiem, co to oznacza. I wykonamy sobie to zadanie. Mówi, że to zadanie jest tu, czyli no, postaramy się je wykonać. Mam nadzieję, że szybko to minie. I dzisiaj o osiemnastej, no po osiemnastej wrzucę filmik, czy gracze w Fortnite mają serce dwa. Będziemy, w sumie zobaczycie. Już na, nas wczytuję. Dlatego ja już sam nie wiem, czy ma być baza U R, baza kosmitów, czy właśnie ta grawitacja taka, gdzie się wyżej skacze, jak, tak jak z tym kosmitą jakby na głowie. Możliwe, że ma też coś takiego być, że to zniszczą kosmici, będzie coś innego, plus ta grawitacja taka. To też jest prawdopodobne. Właśnie jedziemy sobie w pociągu. Mamy pociąg.
Dobra. To jest gdzieś mniej więcej w tym miejscu, albo możecie też wykonać to na kuszących kominach, ale tam raczej będzie dużo osób, bo nie dość, że teraz są tam kosmici, to jeszcze mm, tam jest statek bufo, który można zdobyć. Dlatego polecimy sobie tu, wykonamy zadanie, jeśli się uda. Ym, no i w sumie to wszystko. A dlatego mnie to strasznie ciekawi, co się stanie z tym kasztelem koralowym. Ym, dlatego, bo mm, to aktualizacja chyba ma przyjść w najbliższy wtorek, z tego co pamiętam. Chociaż nie wiem. Nie, za dobrze też nie pamiętam. Patrzymy, czy coś tu widać takiego może. Ja nic nie widzę. Nie wiem nawet, jak to ma wyglądać. Bo tutaj niczego nie widać. Żadnego... Nie wiem, jak to ma wyglądać. To gdzie to jest? Mam nadzieję, że w ogóle uda się to wykonać. A, no i em, na, jakby to powiedzieć, podobno miał być nowy boss. Dokładnie tutaj. Em, on z niego miał, on miał respić kosmitów i podobno także em, em, miał, z jego mityk to był, powinien być ten laser taki em, z kosmitów. Taki kosmiczny laser. A ja tutaj nadal nie widzę żadnych, nie wiem. Aha, czyli to będzie wyglądać tak o, będzie to dokładnie w tym miejscu. Ym, tutaj, no tutaj w tym pomieszczeniu. Sobie zbierzemy. I sprawdźmy, czy ma nowe zadanie. Aha, dobra, musiałbym wyjść. Ym, no to najwyżej w następnym odcinku. Ym, to w sumie to by było na tyle. Mam nadzieję oczywiście, że filmik Wam się spodobał. Ym, no, subskrybujcie. Wpadajcie też na kanał Karola. Na dwa kanały Karola. Super Games i Super Klocki. Ponieważ on też ma ciekawe filmy. No i w sumie ja już nie przedłużam. Cześć.